Słuchajcie, początkowo zastanawiałem się, yy, jaki poziom sobą reprezentują te osoby, które twierdzą, że Karol Nawrocki powinien być prezydentem Polski. Teraz już się nie dziwię, ponieważ yy, skomentowałem to, co sądzę o Karolu <laughs> Nawrockim i dzięki temu yy, kilkanaście, czy tam może nawet kilkadziesiąt osób skomentowało moją skromną osobę. I ja przeczytałem te komentarze i teraz już wiem. Teraz już wiem, yy, jaki jest poziom wyborców. Ja praktycznie na te komentarze nie odpowiadałem, poza może dwoma czy trzema komentarzami, gdzie odpowiedziałem, ponieważ jak można odpowiedzieć komuś, który w zasadzie od kury różni się tylko tym, że ma jedną komórkę mózgową więcej i dlatego nie sra sobie po nogach.